Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj ciastka czekoladowe w mojej dzisiejszej wersji o delikatnej pomarańczowej nucie. To chyba jedne z moich bardziej ulubionych ciastek, jeśli chodzi o ciastka czekoladowe, to chyba najbardziej ulubione. Przepis na nie dostałam lata temu od koleżanki i przez ten czas wielokrotnie je wypróbowałam, modyfikowałam, próbowałam z różnymi dodatkami i muszę powiedzieć z pełnym przekonaniem, że są to bardzo uniwersalne ciasteczka. Pasują do nich bowiem wszelkie dodatki, które będą pasowały do ciastek czekoladowych. Drobno posiekane orzechy, migdały, pistacje, kryształki soli, cynamon, kawa rozpuszczalna. Naprawdę pełna dowolność. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. W mojej dzisiejszej wersji o delikatnym, pomarańczowym posmaku. Jeśli zechcecie je zrobić, to przepis i składniki jak zawsze znajdziecie na www.skutecznie.tv. A teraz pokażę, jak je przyrządzam i do tego filmiku serdecznie zapraszam. Zaczynam od przygotowania blachy do pieczenia. Ja chcę piec dwie blachy jednocześnie, dlatego przygotowałam to w ten sposób, że zwykłą, taką tradycyjną, płaską blachę wykładam papierem do pieczenia lub matą silikonową. Moją drugą blachą będzie ruszt z piekarnika, który wykładam także matą silikonową. Ciastka na tej zwykłej, tradycyjnej blasze będę piekła na spodniej półce. Ciastka na ruszcie będą u góry, czyli nad tą pierwszą blachą. Składniki muszą tutaj być odmierzone dość precyzyjnie, dlatego korzystam ze ściągi. Do miski dodaję 200 g bardzo miękkiego masła i dosypuję 120 g cukru. Teraz taka solidna szczypta soli. I teraz całość dokładnie ucieram. Ja zazwyczaj robię to łyżką, masło jest miękkie, pójdzie to bardzo szybko, ale oczywiście można te ciastka przygotować także mikserem. Kiedy masło już jest dobrze utarte z cukrem, jest takie puszyste, dodaję pozostałe składniki, czyli ciemne, mocne kakao. Dodaję 30 gramów, to jest 6 takich bardzo solidnych, czubatych łyżeczek. Teraz aromat do ciast, ja dodaję pomarańczowy. Ilość według uznania, ja pół takiej małej buteleczki. I oczywiście dokładnie mieszam. I na koniec dodaję mąkę pszenną oraz proszek do pieczenia lub proszek do pieczenia z sodą. Jeśli chodzi o mąkę, to mąka pszenna 240 gramów i łyżeczkę proszku do pieczenia oraz niepełne pół łyżeczki sody oczyszczonej. Całość dokładnie mieszam na gładkie ciasto.
Ciasto jest bardzo miękkie i przyjemne do wyrabiania, jak plastelina. Wystarczy bardzo mało czasu, żeby połączyć je w spójne, miękkie, elastyczne ciasto. Nie wyrabiam go za długo, tutaj jest dużo masła, więc ono się pod wpływem temperatury dłoni stopi. Po wyrobieniu wygląda tak, jest w zasadzie gotowe. I teraz nabieram łyżeczką niewielką porcję ciasta. Naprawdę niedużą. Formuję niewielką kulkę, taką mniej więcej 2-3 cm. Delikatnie spłaszczam i układam na blasze. Ciastka gotowe. Układam je w dużych odstępach na blasze. One podczas pieczenia będą jeszcze rosły. Mniej więcej 12-15 ciastek na blachę. Ja tutaj dałam akurat 16. Mam nadzieję, że będzie dobrze. No i tak jak wspomniałam wcześniej, tuż przed robieniem ciasta nagrzałam piekarnik do 170 stopni Celsjusza. I teraz wkładam te ciastka do tak nagrzanego piekarnika. Ja piekę dwie blachy od razu, więc tę pełną układam na dole, tę prążkowaną do góry. Dzięki temu mam wrażenie, że bardziej równomiernie się upieką. Ale oczywiście można piec kolejno jedną blachę po drugiej. Jeśli chodzi o samo pieczenie, to piekę w funkcji grzanie góra-dół przez jakieś 10-15 minut, ale tak naprawdę po 10 minutach zaczynam już te ciastka uważnie obserwować, bo chodzi po prostu o to, żeby wyjąć je z piekarnika, kiedy są jeszcze miękkie i pozwolić im takim miękkim wystygnąć poza piekarnikiem. Dzięki temu, kiedy wystygną, będą chrupiące i przyjemne do jedzenia. Zbyt długie trzymanie ich w piekarniku może spowodować, zresztą jak przy każdych ciastkach, zbyt szybkie stwardnienie i one będą potem takie bardziej jak sucharki niż jak ciastka. Dlatego ja tym ciastkom w moim piekarniku daję około 12 minut, ale tak jak mówię, trzeba obserwować. 10, no maksymalnie 15 minut i będzie dobrze. Minęło 12 minut, widać, że te górne ciasteczka zaczynają już pękać. Ja moje szybko wyjmuję z piekarnika, żeby nie trzymać ich za długo i za chwilę pokażę efekt, o jaki mi chodziło. Tak wyglądają po upieczeniu. Pachną bardzo przyjemnie czekoladą i pomarańczami. Ja teraz pokażę, że one są miękkie, niszcząc jedno ciastko, ale o taki efekt właśnie chodzi. Wyjmuję je z piekarnika i absolutnie nie ruszając ich w żaden sposób zostawiam do ostygnięcia i dopiero po kilku minutach, jakieś 5-10, zdejmuję je z blachy. One wówczas stwardnieją i staną się przyjemnie chrupkie, takie idealnie ciasteczkowe.
Tutaj te pieczone na górnej półce widać, że bardzo fajnie popękały od tego bezpośredniego grzania od góry. Jeśli chcecie uzyskać taki efekt, to nawet piekąc jedną blachę na raz, warto po prostu podsunąć ją nieco wyżej w piekarniku, umieścić ją na wyższej półce i piec w 170 stopniach w ten sposób. Takie ciastka po upieczeniu można przyprószyć cukrem, pudrem i wyglądają bardzo efektownie, a można podać je w takiej po prostu jakby lekko rustykalnej wersji. One oczywiście również są bardzo miękkie, ich także nie ruszam i zostawiam do całkowitego wystygnięcia. Tak wyglądają po upieczeniu. Wyraźnie stwardniałe, są przyjemnie kruche po rozgryzieniu. Te popękane przypruszę teraz dość obficie cukrem pudrem. Nadmiar strząsam. A tak wyglądają te niepopękane. Kruchutkie i naprawdę bardzo smaczne. Jeśli chodzi o sposób przechowywania, to przechowuję je w szczelnej puszce lub pojemniku z pokrywką. Ja wykładam ten pojemnik jeszcze ręcznikiem papierowym i tak przechowywane ciastka, szczelnie przykryte, mogą stać naprawdę długo. Chociaż nigdy długo nie stoją, bo znikają naprawdę bardzo szybko. Te ciastka mogą być także fajnymi ciasteczkami prezentowymi, na przykład na Dzień Matki, Dzień Ojca czy innej bliskiej osoby lub na przykład w podzięce dla kogoś, kto zrobił dla nas coś miłego. Jeśli chodzi o sposób pakowania, pełna dowolność, to może być ozdobne pudełko lub tak jak w moim przypadku celofan związany rafią czy inną ozdobną wstążką czy kokardą.